Ja, no ogólnie, jak zaraz można sobie tutaj wziąć, tutaj jeszcze jest niedomatowane, ale już jest gładkie. Zobaczcie. Sama włóknina ścierna robi fajną robotę. A gdzie tu jeszcze wcześniej było zmatowane 600, 800. Przypuszczam, że ten lakier tutaj się przebija. To już zostawimy. Oczywiście miejsca, gdzie lakier przebija, będą zapodkładowane podkładem na przecierki. Ja oczywiście też tutaj jakiś mój pomysł, nie wiem czy dobry, czy zły. Też nie widzę różnicy, czy to jest w sprayu, czy zwykły podkład akrylowy, tylko bardziej rozcieńczony. Ewentualnie przy zwykłym podkładzie bardziej rozcieńczonym, akrylowym, no musimy troszkę dłużej poczekać, bo to faktycznie troszkę dłużej może odparowuje. I teraz zobaczmy, tutaj jedziemy, teraz przejeżdżamy, o, tutaj już praktycznie, jak zobaczycie, tej wody nie ma, nie? Tutaj już wyciskam z tej gąbki, wody nie ma, tu już się wyciera, o zobaczcie, chcąc tak naprawdę tej wody jest naprawdę mało. A robię tak dlatego, ponieważ zaraz zaczniemy ściereczką zdejmować. Trochę tej wilgoci będzie. I robię tak dlatego, żeby mniej tego kurzu było, bo ten kurz wiadomo, on zostaje i później ewentualnie przy lakierowaniu może być więcej pyłu. Natomiast w tym momencie ściągamy większość albo nawilżamy ten kurz, przez co on później się nie podrywa i nie lata nam po całym garażu przy odmuchiwaniu czy przy innych rzeczach związanych z lakierowaniem. Tutaj sobie przejedziemy włókninką, już tam śrubkę wykręcimy. Będzie nam lepiej. Nie wiem, czemu mój pomocnik nie wpadł na ten pomysł, no ale dobra. Dzięki. A tu sobie włożymy, bo to jest tylko po to, żeby nam się nie obrudziło. Nie zabrudziły gwinty. Tak jest? Tak jest?
Tak jest.
No, tutaj wycieramy, zobaczcie. To już praktycznie schodzi. Tutaj ta woda zaraz weźmiemy, już odparowała. Zaraz weźmiemy sobie troszeczkę tutaj takie miejsce. Jak ja to robiłem, nogę zadzierałem. Oczywiście nie mam madełka. I przejechać, o, włókniną wystarczy. Tutaj nie jesteśmy w stanie dotrzeć innymi sposobami. Tak więc się wydaje, że włóknina też będzie czuć, że już tej chropowatości nie ma, bo to czuć, jak się przeciąga, czy jest tam chropowate jeszcze, czy nie. O, to jest ostatnie miejsce.
Tutaj samą włókniną, tutaj są takie przetłoczenia, tak więc nie chcę też tutaj papierem ściernym, bo wiadomo, papier na takich przetłoczeniach te kanty zaraz by zginęły. Natomiast tutaj wszędzie włókniną można sobie dojść. Nie wiem nawet, czy tutaj lakier wpadnie w ten rowek, aczkolwiek jest ok. Jest to wymatowane. I teraz, no i zapomniałem jeszcze zdjąć taśmę, ale to mały problem, małe piwo. I teraz zobaczcie sobie, w tym momencie, co ja robię. Biorę tylko ściereczkę. Zobaczcie. To schodzi. Wszystko zostaje na ściereczce, nie ma tego kurzu, nie ma aż tyle tego szlamu. Gładkie? Aż tutaj jeszcze pod korkiem trzeba będzie przejechać troszeczkę. Oczywiście z mojej wiedzy, gdzieś tam z internetu, bo też nie wiem jak to na tych szkoleniach, ten węgiel w zupełności nie przeszkadza. Można go lakierować. Ja też niejednokrotnie właśnie w takich miejscach, gdzie coś tam nie mogłem doszlifować, on zostawał, czy czasami jakaś ryska się pojawi. Wiadomo, że nie będziemy następnej warstwy podkładu nakładać dla jednej ryski gdzieś tam w kącie, której nikt nie zauważy. I on zostaje i ten nie widać, nie przebija jakoś specjalnie na lakierze. Różne kolory, czy to srebrne. Może ktoś to zauważył. No ja nie jestem jeszcze na tyle wtajemniczony, żeby takie rzeczy wychwycić. Aczkolwiek już sporo rzeczy potrafię wychwycić. I o, zobaczcie, to ładnie sobie schodzi. W tym momencie używamy tylko zmywacza silikonowego i przecieramy teraz, oklejamy suszarka, dlatego że mam zimno, chociaż nie jest już tak zimno, nie, już trochę się nagrzało. Oczywiście ogrzewanie to jest piecyk elektryczny. Gdy robię coś dłużej z takich rzeczy, przygotówki, bez lakierowania, to palę u siebie w kozie, w piecu. Aczkolwiek jeżeli wchodzę tak jak teraz na godzinkę, dwie, bo tak mi akurat pozwala czas, to włączam sobie grzejniczek. On odpalony jest na połowę mocy, czyli gdzieś koło 1 kilowata dosłownie, czyli no tą złotówkę mogę dopłacić, nie? W tym momencie mamy praktycznie pokrywę przygotowaną. Tutaj jeszcze jakieś drobne miejsca, aczkolwiek to nie będzie przeszkadzało w zupełności. Teraz mamy przygotowaną, zobaczcie, zeszło. Ja sobie tylko ręce przemyję. Mam brudne. No normalnie też rękawiczki zakładam, aczkolwiek dzisiaj zapomniałem. Więc sobie wytrzemy. I teraz, żeby mieć czyste ręce. I teraz w tym momencie Okay, dobra. I teraz w tym momencie bierzemy zmywacz do usuwania antysylikonowy. Uważaj, żeby się nie opryskał Kaja. Zmywacz antysylikonowy. Ja tu mam go mało, aczkolwiek jeszcze resztkę zużyjemy. Dlatego, że nie lubię, jak coś się marnuje. Jest o, zlane. Chwilę sobie odczekajmy, aż on zacznie działać. I teraz właśnie ten etap odtłuszczania. Oczywiście ja odtłuszczam zaraz po tym, jak coś szlifuję. I później każdy etap, jeszcze przed każdym etapem. Bo mimo, że to było przemyte, to zobaczcie, że ten brud jest. I zobaczcie, właśnie ważny jest ten ruch. No tutaj wiadomo, no tu ruchu nie zrobię jakiegoś szaleńczego w takich zakamarkach. No aczkolwiek na ile mogę, zawsze się staram to zrobić. Oczywiście już przed całym lakierowaniem będzie to wykonywane w rękawiczkach. No teraz też powinno być. No, to ten zmywacz silikonowy też jakoś specjalnie nie działa jak aloe vera na skórę, czy tam jakiś inny olejek. Aczkolwiek nie jest aż takim żrącym jak nitro, tak więc mogę sobie na to pozwolić. <laughs> Chwilowo. Ja przeważnie już zakładam, ale dzisiaj nie wiedziałem, czy będę nagrywał, czy coś, także nie zakładałem tych rękawiczek, bo później jest problem. Nie zawsze telefon chce łapać, ale w tych nitrylowych on sobie fajnie można działać na telefonie, gorzej z tymi materiałowymi. I zobaczcie, już praktycznie element mamy. Gdzieniegdzie tylko został ten puder kontrolny, ale ja wiem, że to nie jest problemem. Gdybym tu miał na przykład maskę czy coś i kolor może jakiś trudniejszy, to gdzieś starałbym się to dokładnie zrobić, aczkolwiek to nie ma tutaj absolutnie najmniejszego sensu. Że mimo, że to już zostało, to jest przematowane, zobaczcie w ilu krokach, ile razy było to matowane. I zobaczcie, pokrywa jest przygotowana do lakierowania. No oczywiście jeszcze odtłuszczania, jakieś tam parę etapów, bo to jednorazowe to jeszcze nie da się. I w tym momencie zobaczcie, można jeszcze, jeżeli ktoś jest nadgorliwy, oj, takie miejsca jak No, jak gdzieś tutaj właśnie te zakamarki można sobie papierem, czy to 600, czy 800. 800 wiadomo, że to już nic nie musimy robić, czyli może lepiej tam 800. Tutaj coś mi zostało, to już zostanie. Tak więc przygotowana pokrywa zaworów. Jeszcze tylko do ponownego odtłuszczenia, na pewno to będzie dwu-, trzykrotnie. Zostanie całość pomalowana. Następnie ten napis będzie 2000 na wodę już spolerowany i będzie się cała pokrywa będzie czarna, natomiast to będzie błyszczący tutaj napis 16 Valve Honda Motor Co. CO. No, tak więc dziękuję za oglądanie. Pierwszy filmik, gdzie ja cały czas gadam, to było wcześniej umyta jest pokrywa zaworów, też jest w miarę to chyba wygląda. Może nie jest idealnie, ale na pewno jest lepiej jak było. I piasek, a skąd ten piasek się wziął? Ciekawe. Dobra. I teraz zostało co? Okleić tutaj te wszystkie miejsca, odtuścić, odmuchać, odtuścić, odmuchać, odtuścić, odmuchać i lakierowanie. Dzięki, na razie. Trzymajcie się do następnego razu.